Wszystko zaczęło się 40 lat temu we Wrocławiu. To tutaj w 1981 roku powstało Towarzystwo Pomocy imienia Świętego Brata Alberta. Największa i najstarsza organizacja pozarządowa pomagająca bezdomnym i najuboższym. Jak mawiał święty brat Albert, żeby podeprzeć kulawy stół, nie można go obciążać. Pochylić się trzeba i z dołu podeprzeć. 4 dekady działalności towarzystwa to nie tylko pomoc w zakresie podstawowych potrzeb życiowych, ale także rozwój innowacyjnych obszarów działalności. Parafrazując powiedzenie świętego brata Alberta, towarzystwo wspiera także pozostałe nogi stołu, zapewniając holistyczne wsparcie swoim podopiecznym. W efekcie tego rozwoju powstały kluby i centra integracji społecznej, świetlice dla dzieci i dorosłych, readaptacyjne mieszkania treningowe oraz spółdzielnie socjalne. Towarzystwo prowadzi także domy pomocy społecznej, zakład opieki zdrowotnej, dom dziecka i hospicjum. Wszystko to przy dużym zaangażowaniu miasta Wrocław, które skutecznie uczestniczy w działalności na rzecz osób w kryzysie bezdomności i wspiera nowe inicjatywy Towarzystwa Pomocy imienia Świętego Brata Alberta. W efekcie tej współpracy funkcjonuje także Miser Art, przestrzeń kulturalna, gdzie łączą się graniczne światy sztuki i wykluczenia. Działa również wytwórnia filmów Cinema Albert Production, w której filmy dokumentalne tworzą sami podopieczni towarzystwa. Co roku organizowane są Międzynarodowe Mistrzostwa Polski w piłce nożnej ulicznej, Wrocław Cup oraz zawody tenisa stołowego. We Wrocławiu oraz w innych miastach działa także mobilny punkt poradnictwa, program mieszkaniowy Housing First oraz wiele lokalnych programów wsparcia. Obecnie towarzystwo prowadzi 62 koła terenowe w całej Polsce i nieustannie się rozwija.